Koszty mieszkań, te ceny nieruchomości w miastach dużych o tak odjechały od średnich zarobków Polaków, że naprawdę no dzisiaj nie wiem, kto poza bardzo bogatymi ludźmi może sobie pozwolić, pozwolić na to. Trzeba zarabiać trzynaście czternaście tysięcy złotych na rękę, żeby mieć pewnie dzisiaj z pół miliona zdolności kredytowej, tak? To jest, to jest jakiś kosmos absolutny, tak? A e, więc e, jeszcze jest ten system, który powoduje, że jak masz dzieci, to masz przecież mniejszą zdolność, tak? Więc wszystko ci mówi, nie zakładaj rodziny, nie miej dzieci. Cały ten system jest tak skonstruowany, żebyś był po prostu wydajnym pracownikiem korporacji, żebyś przychodził o dziewiątej do pracy, o siedemnastej się z tej pracy wylogowywał, a potem...
A nawet był elastyczny w razie, gdyby trzeba było dłużej zostać.
Yy...
Nie ma żadnych rodzinnych zobowiązań.
A, tak. Tak, oczywiście. A kobieta z dzieckiem? O, nie, to nie, to pani podziękujemy, tak? Statystyki są przerażające, pani redaktor. pięćdziesiąt pięć procent kobiet nie traci pracy po urodzeniu dziecka. Mówimy o polityce prorodzinnej, to jest kraj, który nienawidzi kobiet. To jest kraj, społeczeństwo, które po prostu wyrzuciło kobiety z dziećmi poza nawias społeczeństwa, tak? Jak ma pani dziecko, to wynajęcie mieszkania w Warszawie jest po prostu niewiarygodnym torem przeszkód, tak? Nikt nie chce wynajmować kobietom z dziećmi.
A do tego przedszkola, żłobki.
Przedszkola, żłobki i ta ochrona zdrowia, o której mówiliśmy, tak? Cokolwiek, nie daj Boże, się dzieje z dzieckiem, radź sobie samo.
To trzeba mieć własny portfel, tak.
No nie no, po prostu to jest, no tak dłużej być nie może, no.
Tak, dobry księgowy liczy na siebie i to pozostaje taką dewizą, smutną, przykrą, ale dewizą.
Tak. Ale musimy to zatrzymać.